Cześć, z tej strony Chipsu, a to jest piąta misja w grze StarCraft dwa. Zaczynamy standardowo od bazy i budynków produkcyjnych. Także produkujemy S C V-ki i wojsko. Celem misji jest zdobyć artefakt. A, jeszcze takie małe zastrzeżenie. Musimy to zrobić wcześniej niż y, Zerg, y, niż Zerg po prostu zniszczy Protossa i dojdzie w te miejsce przed nami. Także robimy cały czas wojsko i robotników. O, zaraz zaatakuje nas, zaatakują nas trzech stalkerów, ale myślę, że sobie jakoś z tym poradzimy. Tutaj jeszcze dostaliśmy wsparcie. Stawiamy supply depota, ponieważ za chwilę będziemy mieli bloka. No, tą armią spokojnie sobie poradzimy z tymi stalkerami. Możemy zniszczyć tego pylona. Przy okazji zelota bierzemy artefakt. Cały czas dorabiamy S C V-ki. Ile my już ich mamy? osiem, dziesięć. No to jeszcze zrobimy z dwóch i zaczniemy też wybierać z gazu. Możemy zrobić w sumie trochę medyków, żeby leczyły szybciej nasze wojsko. Niszczymy pylona. Dobra, myślę, że już możemy wziąć trzech robotników do gazu. Cały czas dorabiamy S C V-ki. Stawiamy supply depot, bo zaraz znowu będziemy mieli broka. I dalej idziemy powoli przez mapę i niszczymy wszystko, co spotkamy na drodze. O, tutaj musimy uważać. Mariny mają mniej życia i są mniej odporne, także bierzemy je na tyły, tak samo medyki. A marudery stawiamy z przodu i puszujemy.
Możemy się chwilę cofnąć, jak mamy małą ilość życia. Mając sto pięćdziesiąt minerałów możemy po-, postawić kolejne baraki, ponieważ z jednych no ciężko będzie nam produkować jednostki. Nasze jednostki są znowu uleczone, także może sfokusujemy teraz tego pylona. O tak, teraz się cofniemy na chwilę. Stawiamy kolejny supply depot. Ważną rzeczą w tej grze jest właśnie, żeby co jakiś czas spoglądać tutaj na swój limit. I jeśli widzimy, że się zbliża do jeśli widzimy, że się zbliża do tej drugiej liczby, co sugeruje nam, ile jednostek możemy zrobić, staramy się już z góry stawiać supply depot. O kurczę, atakują naszą bazę. Musimy się cofnąć. Zapomniałem o tym, że w tej misji już nas trochę harasują. Dobra. Także dobrą sprawą będzie w sumie postawić bunkier w tym miejscu. Powinien on spokojnie nam wystarczyć. W drugich barakach dajemy dobudówkę reaktor, żebyśmy mogli robić dwie jednostki naraz. Tu w zasadzie nie musimy podchodzić. Te, tych trzech maruderów zniszczy ten pylon na dystans przez i jednostki znajdujące się tutaj nie będą nam zadawać w tym czasie obrażeń. Kiedy już kanony się zamknęły, możemy powolutku puszować. Cały czas dorabiamy supply depoty i yy, S C V-ki. Proponowałbym właśnie w tych barakach z techlabem robić maruderów, a w tym drugim z reaktorem marinów. O tak. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest, możemy zniszczyć ten kanon. Nie jest, nie będzie to dla nas problemem, a zdobędziemy yy, relikwię Protossa. Cały czas nie zapominamy o dorabianiu w bazie yy, robotników i wojska. Tutaj w sumie możemy sfokusować ten pylon szybko. Rannych maruderów na tył możemy cofnąć.
No, Stalker, padaj. O kurczę, zniszczyli nam Marudera, no ale to nic. Możemy sobie sfokusować yy, Nexusa. Patrzymy, co się dzieje w naszej bazie. O, tutaj się dwie S C V-ki zablokowały. Marinów wstawiamy do bunkra. A maruderów możemy wysłać już tam do naszej armii. Co możemy jeszcze zrobić jedne baraczki. I postawić Engineering Bay. W sumie plus jeden do ataku i plus jeden do obrony wskazane by było, żeby zrobić. Gdzie te, o, gdzie te posiłki? O, coś nas atakuje, ale już nasze mariny w bunkrze zniszczyły to bez problemu. Niszczymy w pierwszej kolejności gate'y, o te budynki, z których właśnie Protoss może robić armię. Tutaj mamy kolejną armię, to dosyłamy do tamtej, tu robimy plus jeden do ataku. Możemy postawić supply depota gdzieś, gdzie nie będzie przeszkadzał. Ile mamy już S C V, zaraz policzymy. osiem, szesnaście, osiemnaście, to jeszcze troszkę przymało. To jeszcze dorabiamy. Tu możemy zrobić tech laba. Niszczymy wszystkie budynki znajdujące się tutaj. Może teraz dobrze by było stargetować kanona, żeby nie, nie, nie atakował naszych jednostek. I teraz sobie na spokojnie wszystko zniszczyć. Cały czas pamiętamy o dorabianiu wojska i S C V w bazie. Niszczymy pylona i idziemy dalej. Tu jak zniszczyliśmy tę sentrę, możemy się wycofać. Stalkery mają dosyć duży zasięg ataku i przez ten czas sobie zniszczyć tutaj te dwa pylony i zdobyć kolejną relikwię Protossa. O tak.
W tym miejscu jeszcze znajduje się jedna relikwia potrzebna do ukończenia bonusowej misji, także przed wykonaniem zadania tutaj, jak już widzicie, jesteśmy blisko, wystarczy wejść na te pole. Pokażę wam jeszcze, jak zdobyć tamtą czwartą relikwię. Bierzemy nasze wojsko, co się nam w bazie zrobiło. Tutaj oczywiście dorabiamy. O, mamy supply, to stawiamy troszkę dom, z dwa domki. Pyk. O, tutaj. Targetujemy Spine'a, który nie jest problemem dla naszej armii. Niszczymy wszystko tutaj. Pyk, pyk, dorabiamy S C V-kę. Tutaj od razu zaznaczamy, jak już nam mało zostało do skończenia upgrade'u, naciskamy, żeby się robił kolejny. Cały czas tutaj, o, wojsko dorabiamy. I idziemy tutaj. Tu dwa kanony, także niszczymy je jak najszybciej się da. Niszczymy Stalkera w następnej kolejności. Później pylony. Cały czas dorabiamy wojsko. No i tutaj się znajduje ta czwarta, w zasadzie powinniśmy ją wziąć pierwszą w kolejną, bo nie trzeba było się cofać, relikwie. No i wysyłamy, na, naciskamy na mapce nasze wojsko, żeby szło tam, gdzie nasza armia. Powiem wam szczerze, że trochę jestem, nie jestem, trochę jestem niecierpliwy, także już nie będę czekał na tę armię, wy możecie. Czuję się dość pewnie, myślę, że dam radę zrobić tę misję, tą armię, co tutaj mam. Niszczymy te jednostki tutaj, możemy część zestimować. Jak widzicie, bez problemu sobie z tym poradziliśmy. No i w tym momencie ukończyliśmy misję numer pięć. Dzięki za oglądanie, zapraszam do kolejnej misji.